Siema, siema, witam na kanale J B L piętnaście. Yy, dzisiaj będzie taki krótki filmik, bo muszę wam powiedzieć, że jak będzie tutaj, gdzie jest trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt trzy wyświetlenia, to musi być dziesięć tysięcy wyświetleń i robię konkurs. Yy, zrobię konkurs na sto procent. Już was nie będę cyganił, już mówiłem na tylu odcinkach, że ma być konkurs, to teraz zro-, zrobię konkursik. W konkursiku co i jak powiem wam w następnym odcinku. Yy, jak mi paczuszka przyjdzie, to wam powiem, co będzie trzeba zrobić w tym konkursie. No nic. Yy, jeśli Ci się film podobał, zostaw łapkę w górę, skomentuj go i zasubskrybuj kanał J B L piętnaście i The J B L pięćdziesiąt cztery. Yy, no i z mojej strony to już by byłoby na tyle. Yy, będę się już kończył. Kończył już ten odcinek. No bo co, to, to już z mojej strony będzie już tyle. Co mogę jeszcze dodać w sprawie tego odcinka? Będzie konkursik na sto procent. Nie oszukam Was. Na sto procent. Jeśli Ci się film spodobał, zostaw łapkę w górę. Yy, zasubskrybuj go. Yy, i skomentuj go. I skomentuj ten filmik. No i z mojej strony to już by byłoby na tyle. Do następnego odcineczka. Cześć!